BioNTech rozwiewa wątpliwości w sprawie modyfikacji szczepionki Pfizera indyjski wariant COVID dziewiętnaście. Szef BioNTech zabrał głos. Wariant indyjski zawiera mutacje, które już wcześniej badaliśmy i przeciwko którym nasza szczepionka działa, oświadczył założyciel i szef firmy BioNTech Ugur Sahin. Podczas wirtualnej konferencji prasowej szef firmy z Moguncji stwierdził, że choć badania nad pochodzącym z Indii B jeden kropka sześćset siedemnaście wariantem koronawirusa trwają, poprzednie testy skuteczności szczepionki BioNTechu i Pfizera wobec innych wariantów pozwalają na optymizm. Kiedy koniec restrykcji? Wariant indyjski zawiera mutacje, które już wcześniej badaliśmy i przeciwko którym nasza szczepionka działa, powiedział pochodzący z Turcji naukowiec. Jak dodał, jest przekonany, że bastion, który stanowi szczepionka przeciwko COVID dziewiętnaście, wytrzyma. Podczas konferencji Sahin opowiedział się za zniesieniem koronawirusowych restrykcji dla zaszczepionych, ale dopiero kiedy zrobi to ponad połowa ludności w danym kraju. Jak dotąd ukazało się jedno badanie dotyczące B jeden kropka sześćset siedemnaście i jego reakcji na przeciwciała osób zaszczepionych. Z opublikowanego w ubiegły piątek artykułu indyjskich naukowców wynika, że przeciwciała zawarte w osoczu pacjentów zaszczepionych indyjską szczepionką Covaxin były w stanie zneutralizować nowy wariant wirusa. Choć poziom neutralizacji był słabszy niż w przypadku wariantu brytyjskiego, był on wyższy niż wobec wariantu Z R P A, który jak dotąd wykazywał największą odporność na szczepionki. Wcześniejsze badania Pfizera wskazywały, że produkowany przez koncern preparat zapewnia skuteczność przeciwko wariantowi Z R P A. Jak dotąd obecność indyjskiego wariantu koronawirusa wykryto w siedemnastu krajach Europy.